Cześć! Na rynku pojawił się nowy przedstawiciel segmentu B S U V. To Toyota Yaris Cross, której sylwetkę przybliżę Wam w tym filmie. Zapraszam.
Rynek dla tego segmentu jeszcze nie jest zapełniony i Toyota uznała, że potrzebny jest samochód niewiele mniejszy od C H R-a.
I teraz taka mała ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale Yaris Cross wielkością jest zbliżony do pierwszej generacji Toyoty RAV cztery, która pojawiła się dokładnie dwadzieścia pięć lat temu.
Yaris Cross ma długość czterech metrów osiemnastu centymetrów, rozstaw osi to dwa metry pięćdziesiąt sześć centymetrów, a szerokość wynosi jeden metr siedemdziesiąt sześć centymetrów. Stylistycznie samochód jest spójny z gamą Toyoty i nie ma tutaj wielkiego zaskoczenia, chociaż zastanawiam się, dlaczego nie zdecydowano się na wykorzystanie stylistyki przodu z dotychczasowego Yarisa.
Kiedy spojrzycie na przód tego samochodu, nie wydaje Wam się, że Yaris Cross jest taki zatroskany i smutny? No, z reguły samochody mają tak zaprojektowany przód, aby były albo agresywne, albo jakoś tak zabawnie uśmiechnięte, a tutaj mam wrażenie, że, że jest troszkę inaczej. Jeśli chodzi o silniki, nie ma zbyt wielu opcji do wyboru. W zasadzie to jest jeden silnik jeden pięć trzycylindrowy w dwóch wariantach. Jest to wariant hybrydowy o mocy stu szesnastu koni mechanicznych i jednostka, która nie jest wspomagana prądem, mocniejsza, ma sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Jeżeli wybierzecie Yarisa Cross z napędem na cztery koła, zawsze pod maską będzie hybryda. Jak zajrzymy pod spód, zobaczymy, że zamiast tylnej belki skrętnej mamy zawieszenie wielowahaczowe i to jest pewna konstrukcyjna różnica, która odróżnia Yarisa z napędem na cztery koła od wersji z napędem tylko na przód. Napęd na cztery koła w suwie segmentu B nie jest rzeczą oczywistą i fajnie, że Yaris Cross ma takie rozwiązanie na pokładzie, natomiast nie jest to układ, który sprawi, że ten samochód będzie przeprawowy i wjedziemy w nie wiadomo jaki teren. To jest raczej rozwiązanie, które nam ułatwi wyjazd z jakichś trudniejszych warunków. Zwłaszcza że tylna oś napędzana jest tylko i wyłącznie silnikiem elektrycznym o mocy pięć i pół konia mechanicznego, który daje nam jeszcze dodatkowo sto niutonometrów momentu obrotowego więcej.
Yaris Cross nie ma być samochodem terenowym, ale poza asfaltem radzi sobie dzielnie i czuć, że napęd tylnej osi załącza się bardzo szybko, wtedy kiedy zmagamy się z trudniejszymi warunkami.
Kiedy zjedziemy z asfaltu, możemy wybrać jeden z trzech trybów pracy układu napędowego. Jest takie pokrętło tutaj na środku, koło dźwigni zmiany biegów. Kiedy je wciśniemy, to mamy tryb normal, kiedy przekręcimy w prawo, mamy tryb trail, najbardziej terenowy, a kiedy przekręcimy je w lewo, mamy tryb snow. To są tryby, które mają wpływ na to, jak działa napęd tutaj na cztery koła. Natomiast mamy jeszcze tryby jazdy Power, Eco i Normal. Powiem Wam, że ja jestem uczulony czasem na te marketingowe Sformułowania opisujące dany samochód. I w przypadku Yarisa Cross Toyota mówi: mały na zewnątrz, wielki w środku. I no, muszę się z tym zgodzić. Ten samochód naprawdę oferuje bardzo dużo przestrzeni yy, dla kierowcy i dla pasażerów. Z tyłu, siadając sam za sobą, nie miałem na co narzekać. Miałem sporo palców nad głową, miałem dużo przestrzeni przed kolanami. Może jeśli chodzi o wyposażenie na tylnej kanapie, no to ten model nie rozpieszcza za bardzo, bo mamy jedynie twardy podłokietnik. Natomiast ogólnie tego miejsca jest naprawdę dużo i w bagażniku, i w przestrzeni pasażerskiej. Także to Toyocie się naprawdę udało, bo ten samochód z zewnątrz nie wygląda, jakby miał w środku oferować dużo miejsca, a właśnie dokładnie tak jest. Poza tym tym samochodem jeździ się jak normalnym Yarisem, którego zdążyliśmy już poznać. To auto zbudowane jest na tej samej platformie, jest po prostu wyżej zawieszone, dokładnie o siedem centymetrów wyżej. Mamy tutaj też ten sam silnik, który dał się poznać od dobrej strony w Yarisie hatchbacku, który jest już na rynku jakiś czas. To jest fajna jednostka, mowa tutaj o hybrydzie, bo ona daje największy potencjał do oszczędzania paliwa. To jest jednostka, która może naprawdę pozwolić kierowcy walczyć o niskie zużycie paliwa i nie trzeba mm, narażać innych uczestników drogi na to, aby się za nami snuli trzydzieści czterdzieści kilometrów na godzinę. Nie trzeba też być mistrzem ekodrivingu, żeby zejść poniżej wartości zużycia, które deklaruje producent. Ja w tej chwili mam cztery przecinek jeden. Myślę, że bez problemu zejdę zaraz poniżej tych czterech litrów, pojawi się trójka z przodu, a ja wcale jakoś specjalnie do tego się nie przykładam. Poza tym yy, możemy się obawiać, że ten samochód przez to, że jest wyżej zawieszony, będzie mniej stabilny. Otóż nie, inżynierowie bardzo się postarali, aby mimo tego większego prześwitu samochód, nawet kiedy szarpniemy mocniej kierownicą i sprowokujemy jakąś sytuację, gdzie wydawać by się mogło, że to, tą stabilność utracimy zaraz, to nie, samochód jedzie jak po sznurku. Oczywiście pomagają nam w tym systemy, których jest tutaj sporo, ale myślę, że nikt nie poczuje tej różnicy podczas jazdy, podczas nawet gwałtowniejszego wchodzenia w zakręty, nikt nie poczuje tego, że jedziemy wyższym samochodem. Bardzo mnie cieszy to, że mamy fizyczne sterowanie klimatyzacją, temperaturą. Fajnie, że na ekranie centralnym, który no, moim zdaniem jest troszkę duży, zresztą ja nie jestem fanem tych ekranów, które tak sztucznie są dolepione do kokpitu, no ale z tym już chyba walczyć się nie da. Natomiast fajne jest to, że mamy fizyczne przyciski do regulacji głośności. Oczywiście dużo przycisków na kierownicy, którymi sterujemy wszystkim, co jest przed naszymi oczami, także pod tym względem Yaris Cross naprawdę mi się podoba. Poza tym mamy tutaj też odświeżony system multimedialny. Jest to naprawdę system na wysokim poziomie, przede wszystkim cieszy oko, sprawnie działa, poza tym oferuje użytkownikom Użytkownikowi bardzo fajne mapy. To są mapy, które są, można powiedzieć, inspirowane rozwiązaniem, które daje nam Google w telefonie. Natomiast tutaj, przez to, że mamy do samochodu dołączoną kartę SIM i po zakupie auta ona jest opłacona z góry na cztery lata, mamy cały czas łączność, mamy z internetem, mamy cały czas wgląd, gdzie jest większe natężenie ruchu, którą trasą można pojechać, także wygląda to wszystko tak jak w Google. Nawet tak wizualnie jest bardzo podobne. Jeśli chodzi o ergonomię, to szkoda, że podłokietnik, który mamy tutaj pod prawą ręką, nie posiada żadnej regulacji. On jest miękki i myślę, że nawet jak będziemy jechać przez parę godzin, to wcale nas prawy łokieć nie będzie bolał. W środku jest mały schowek, tutaj mamy też miejsce na kubeczki. Ogólnie jest fajna półeczka pod ekranem tutaj na konsoli środkowej, możemy tam położyć telefon. Niżej też możemy położyć telefon, tam jest też ładowarka indukcyjna. Ogólnie ten samochód jest naprawdę bardzo praktyczny i fajny. Duże wrażenie zrobił też na mnie bagażnik.
W wersji z napędem na przód jest on większy, ma trzysta dziewięćdziesiąt siedem litrów i dwupoziomową dzieloną podłogę. Dzielone są również siedzenia. Ogólnie w bagażniku nie ma zbyt wielu udogodnień. Pojemność w odmianie z napędem na cztery koła to trzysta dwadzieścia litrów.
I teraz czas odpowiedzieć na pytanie, ile to wszystko kosztuje. I to nie są tanie rzeczy.
Najtańszy Yaris Cross kosztuje siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych. Kiedy zdecydujemy się na dobrze wyposażoną odmianę z napędem na cztery koła, to po dodaniu kilku dodatków w konfiguratorze bez problemu przekroczymy sto czterdzieści tysięcy złotych. Toyota wyraźnie podkreśla, że nie walczy o klienta ceną, ale tym, co Yaris Cross oferuje. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem Yaris Cross stanowi dobre uzupełnienie segmentu B S U V. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za jego obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych.